Witam serdecznie mieszkańców gminy Pelplin. Otwieramy dla Was nowy ośrodek zdrowia, który będzie funkcjonował w ramach firmy Medical. Jest to nasza 16. przychodnia. Będziemy prowadzili poradnię podstawowej opieki zdrowotnej, w ramach której będą przyjmowali lekarze specjaliści medycyny rodzinnej, interny i pediatrii. 12 poradni specjalistycznych. Docelowo będzie funkcjonowała rehabilitacja, pracownia ultrasonografii oraz pracownia radiologii cyfrowej. W ośrodku będzie również otwarta apteka. Ośrodek będzie czynny od godziny 8 do godziny 18. Zapraszamy wszystkich mieszkańców do naszej przychodni, na pewno będziecie zadowoleni.
Serdecznie zapraszam mieszkańców miasta i gminy Pelplin do korzystania z kolejnego nowego podmiotu medycznego na naszym rynku. Firma Medical dzisiaj otworzyła swoje podwoje dla naszych mieszkańców. Dworzec PKP, od dzisiaj także przychodnia. Serdecznie zapraszamy.